Bardzo często też się zdarza, że właśnie po różnych zabawach halloweenowych, różnych, dlatego że mogą być to bardzo jakieś mocne satanistyczne rytuały, krwawe. O tym mówią statystyki policyjne, że właśnie tego dnia w Halloween jest bardzo dużo zabójstw zwierząt, ale też ludzi podczas właśnie satanistycznych rytuałów. Jest też bardzo dużo samobójstw. Natomiast, natomiast też, też zdarza się, że właśnie po różnego rodzaju tak zwanych zabawach ludzie potem mówią o różnego rodzaju dolegliwościach, dręczeniach, które rzeczywiście mogą się pojawić. I tutaj ja mogę ze swojego doświadczenia powiedzieć, a także z rozmów z egzorcystami, z którymi się spotykałem. Ostatnio właśnie przy okazji kręcenia mojego nowego filmu Matteo we Włoszech. Rozmawiałem na ten temat z ojcem Cipriano de Meo, który jest prezesem Międzynarodowego Stowarzyszenia Egzorcystów, a także z ojcem Nazareno, który właśnie w ogóle w filmie mówi o, o Halloween, mówi o tym, że właśnie demon podczas egzorcyzmów potrafi przez osobę opętaną, czy tam dręczoną demonicznie, podkreślać, że, że właśnie te, ten dzień to jest jego święto, że to jest jego święto i osoby, które właśnie zapalają tą dynię, czy, czy zakładają właśnie strój diabła, jakichś mrocznych postaci, że on to odbiera jako formę oddawania mu czci i później w mniejszy lub większy sposób może sobie uzurpować prawo do takiej osoby. I to wcale nie musi być tak, że ta osoba zaraz musi mieć jakieś dręczenia, musi mieć jakieś objawy. Wcale nie. Wystarczy, że on będzie dotykał właśnie systemu emocjonalnego tej osoby i w tym momencie zmienia się jakby odczu- odczuciowość. Czyli, czyli, czyli ta osoba w tym momencie wydaje jej się, że wszystko, nic się nie zmieniło, no bo ona po prostu sobie teraz czuje tak, teraz czuje trochę inaczej, ale właśnie to, że zaczyna czuć inaczej, właśnie jest spowodowane tym, że weszła w grzech bałwochwalstwa, właśnie oddając hołd złemu duchowi, zakładając właśnie te stroje, te dynie i te różne inne rzeczy. Może się zdarzyć też tak, że, że się nic nie wydarzy. Być może ta osoba będzie w jakiś sposób chroniona, może modlitwą osoby bliskiej, może, może jakimś tam życiem sakramentalnym, które prowadzi, ale to jest jakieś ryzyko. No, egzorcyści mówią, że jest to ryzyko takie jak, no nie wiem, byśmy chodzili po polu minowym. No może się zdarzyć, że przejdę, no nie trafię na minę, nic się nie stanie, ale, ale może się zdarzyć tak, że niestety będzie jakiś wypadek.